Siemano, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Zapraszam Was na trzecią recenzję perfumową z zapachów arabskich. Tym razem ta seria jest nie w ciemno, była gruntownie przetestowana, ponieważ długo te zapachy były w moich zbiorach, więc no aż tak dużej cierpliwości nie mam, żeby po prostu sobie leżały i ja żebym ich nie dotykał, więc no niestety je otworzyłem, zobaczyłem jak pachną, no i co? Lecimy. I ten kolejny zapach to marka Ard Al Zaafaran. Jest to marka pod szyldem, że tak powiem, marki Lattafa, więc dosyć sporo kompozycji mają do siebie zbliżonych, ale jednocześnie też można liczyć na markę Ard Al Zaafaran, że nas w jakimś stopniu tam nie zawiedzie, dlatego że no jednak Lattafa trzyma pieczę nad tym, aby te zapachy były spoko. No i co my tu mamy? No właśnie spoko zapach, ponieważ jest bardzo niepozorny. Jeżeli się nam troszeczkę ułoży na skórze, tworzy się praktycznie zupełnie coś innego, ponieważ na początku ten zapach nie do końca gdzieś tam do mnie przemawiał, ale dosłownie dałem mu chwilę, nie wiem, jakieś 10-15 minut i powiem Wam, że ten zapach tak się przepięknie układa na skórze. Jest takim typowym arabskim, ciepłym, słodkim zapachem, że dla mnie jest to strzał w dziesiątkę. Ja lubię tego typu kompozycje, a ja już Wam mówię, jaki to jest zapach. Zapach się nazywa Mukhallat Shariqia i ten zapach naprawdę robi robotę, ponieważ ma nawet w sobie kawałeczki drzewa oud, więc też bardzo fajnie ten oud tam czuć, ale nie jest to jak najbardziej taki mocny, animalny, jak ja to mówię, oborowy oud, które mogliście u mnie zobaczyć na kanale dwa filmy, jeden od marki Swiss Arabian, a drugi oczywiście od marki Ard Al Zaafaran, więc jeżeli chcecie wiedzieć, jak pachnie prawdziwy taki czysty oud, to koniecznie zerknijcie te filmy, a my przechodzimy do analizy właśnie Mukhallat Shariqia. Opakowanie czysto arabskie, nie do końca w moich klimatach, trochę zbyt dużo się tutaj dzieje. Jest to taki typowy arabski design, jeśli chodzi o pakowanie arabskich zapachów. Mamy bardzo dużo ornamentów, logo marki Ard Al Zaafaran, dodatkowo srebrne tutaj takie tłoczenia, na rogach mamy wycięte dziury i prześwituje nam tutaj znów inna struktura, inny kolor, inna faktura, także no dużo się dzieje, jeśli chodzi o opakowanie. A jeśli chodzi o samą butelkę, to również będzie taka mało zachęcająca, ale jak najbardziej w czysto arabskim klimacie. Proszę bardzo, butelka wygląda w ten oto sposób. Korek niestety plastikowy, dosyć gruby ten plastik, nie jest aż taki tani, natomiast wydaje mi się, że no jakby korek był inny, to jeszcze sama butelka by uszła, dlatego że jest ładnie frezowana, jest taka zgrabna, sympatyczna. Kolor płynu bardzo ciemny i jak możecie zobaczyć, w środku pływają kawałki drzewa oud. Mam tu chyba 3 kawałki z tego co widzę.
Mamy napis właśnie Mukhallat Shariqia. Ten zapach naprawdę przepięknie pachnie i przepięknie się rozwija. Butelka ciężka, grube dno. Lecimy dalej. Tak oto butelka leży w dłoni. Spróbuję Wam tutaj bliżej to pokazać, te kawałki drzewa ud. Mam nadzieję, że zobaczycie. One sobie tutaj pływają. No dobrze, przejdźmy do tego samego zapachu. To jest taka typowo arabska kompozycja, niepodobna do, że tak powiem, niczego. Niczego to nie jest inspiracja, tak mi się przynajmniej wydaje, ponieważ trochę tych arabskich zapachów się nawąchałem. Muszę Wam powiedzieć, że ten zapach no, jest taką kwintesencją arabskich woni. Nie jest może jakiś super trwały, ponieważ no tak do 5 godzin wytrzymuje. No tutaj kompozycja może nie jest jakaś super trwała. Czasem 6 się zdarzyło, że no te, dobra, dajmy tej 6 godzin, no bo to wszystko zależy też od dnia, jak tam skórę przygotujemy i w ogóle. Ale jeśli chodzi o utrzymywanie się na ubraniach bardzo długo, więc no tak z reguły jest z tymi arabskimi zapachami, że one na ubraniach no po prostu zostają i zostają. Więc jeżeli chodzi o takie testowanie na skórze, nie na ubraniach czy na szaliku, no to tak jak Wam mówiłem, te spokojnie 6 godzin wytrzyma. Natomiast jeśli chodzi o to, jak ja korzystałem z tego zapachu właśnie, kiedy właśnie ubierałem szal, czy miałem jakiś tu kaptur, czy coś w tym stylu od kurtki, to jeżeli użyłem tego zapachu na szalik, to ten szalik przepięknie pachniał, naprawdę ładnie kilka dni, także wydaje mi się, że jest to dobra opcja. No i co? Ja sobie tu specjalnie przed filmem psiknąłem ten zapach do korka, moja obsesja dalej trwa, tak, nic się nie zmieniło. I wychodzi nam już tutaj ta nuta serca. I zapach jest przepiękny, bo jest przepięknie słodki, ale nie taki, że mdlący i mamy taki, że sam cukier i taki ulep, jak to się mówi. Tylko jest on taki przepiękny, słodki, ale na podbiciu lekko dymnym i lekko skórzanym. Ta skóra nie wybija się tutaj na pierwszy plan, dym również nie wybija się na pierwszy plan, ale mamy bardzo stonowaną, lekko słodką kompozycję z podbiciem skóry oraz takiego lekkiego dymu. No i oczywiście moc przypraw, klimat arabski. Powiem Wam, że jak wącham ten zapach, to autentycznie przenoszę się do Egiptu, do podróży do Egiptu, do wieczorów, kiedy chodziło się po mieście, gdzie dochodził właśnie wszędzie zapach perfum, zapach przypraw, który unosił się w powietrzu, właśnie w takiej rozgrzanej atmosferze. Jest to zapach, który jest mimo wszystko, że jest takim typowo arabskim, słodko-przyprawowym zapachem, to ma w sobie moim zdaniem dużo elegancji i śmiało można by było taki zapach ubierać na jakieś eleganckie wyjścia, do garnituru, na ważne spotkania. Wydaje mi się, że bez problemu taki zapach mógłby się nadać.
I naprawdę ten zapach, powiem Wam, robi robotę i chce się go wąchać i wąchać. I powiem Wam, że coś musi w tym być, dlatego że opakowanie takie stricte arabskie, mało zachęcające do zakupu. Butelka, no również, no widzieliście moje butelki, niektóre to są naprawdę takie fancy, designerskie, a bądź przypominają butelki jakichś znanych już zapachów, które są na rynku. Natomiast tu mamy taki, no czysty no-name, bym to nawet powiedział. I takie z reguły zapachy zauważyłem, że naprawdę dają radę, ponieważ miałem okazję też już wąchać, będąc właśnie tam w Berlinie, takie nieciekawe butelki i powiem Wam, że właśnie te zapachy miały najwięcej takiego zastanawiającego aromatu w sobie. Więc chyba następnym razem skupię się bardziej na tych tak zwanych brzydkich odsłonach, żeby po prostu mieć takie czyste kwintesencje arabskich perfum. No, powiem Wam, że naprawdę daje ten zapach radę. Tu oczywiście znowu błąd z poprzedniego filmu, czyli ja tu się rozgaduję, a nie przeczytałem Wam nawet, co znajduje się w środku tego zapachu. No to jeśli chodzi o skład tego zapachu, to w nucie głowy znajdziemy różę turecką, znajdziemy zioła, znajdziemy nuty drzewne, w nucie serca znajdziemy bursztyn oraz piżmo, a w nucie bazy po prostu ud. I jest to bardzo taka właśnie ciepła, bardzo sympatyczna i mega wciągająca kompozycja, dlatego że praktycznie wszystkie te składniki jesteśmy w stanie wyczuć. Ud jak najbardziej wyczuwalny, dosyć mocny, ale mimo wszystko gdzieś tam te inne składniki go łagodzą. Bursztyn jak najbardziej. Piżmo również, mamy ten efekt takiej fajnej pudrowości. Róża turecka, która tutaj bardzo ładnie ułagadza ten zapach. Jest ona dosyć taka mroczna, dosyć taka zawiesista, natomiast nie jest ona taką typową bułgarską różą, jaką mamy do czynienia u nas tu w Europie w zapachach. No i co? Zioła i nuty drzewne. No jak najbardziej zioła, przyprawy, właśnie ud, róża, to wszystko w tym zapachu znajdziemy i powiem Wam, że jest to zapach naprawdę bardzo, bardzo przyjemny i dla kogo będzie to zapach? Na pewno dla wszystkich osób, które uwielbiają i lubują się w arabskich zapachach, bądź też lubują się w zapachach takich dosyć słodkich, przyprawowych, różanych, ale nie takie, to nie jest takie klasyczne połączenie róży i udu, jak na przykład Rose d'Arabie od Armani Privé, czy jak na przykład Swiss Arabian Zehr al-Sheila. To jest trochę taka inna ta róża, inna kompozycja. Bardziej ona jest gdzieś w tle, nie jest na pierwszym planie. Czujemy właśnie taką lekką słodycz i to właśnie ta róża nam daje.
I dodatkowo właśnie czujemy ud, dodatkowo czujemy piżmo oraz różne przyprawy. Bardzo esencjonalna kompozycja. Raczej bym tę kompozycję bardziej kierował w męską stronę niż w damską, natomiast no, dla mnie jest to unisex. Może dlatego, że całość, ten ud, piżmo oraz bursztyn tak właśnie tworzą trochę taką dymno-skórzaną odbiór i może to bardziej dlatego mi się kojarzy z takimi typowo męskimi kompozycjami. Natomiast jakby się tak dłużej nad tym zastanowić, to powiem Wam, że dla mnie unisex. Zarówno panie, jak i panowie śmiało możecie wybierać ten zapach. Dla mnie jest on bardzo elegancki, bardzo aromatyczny. Kwintesencja arabskich perfum. Może nie jest super trwały, ale spokojnie może konkurować z niektórymi tu zapachami, czy drogimi, czy nawet tymi naszymi tanimi. No słuchajcie, zapach za 50 zł, który po prostu pachnie tak jakościowo, w którym w ogóle nie czuć taniochy, który jest bardzo elegancki, pachnie jakaś porządna nisza. No powiem Wam, że ja jestem pod wrażeniem tego zapachu i to było bardzo miłe zaskoczenie i powiem Wam, że chyba było to najmilsze zaskoczenie, jeśli chodzi o te wszystkie 6 zapachów, które mam tu dla Was. Dwa z nich już mogliście zobaczyć, ale mniej więcej wiedziałem trochę tam, czego się spodziewać. Natomiast no ten totalnie mnie rozłożył na łopatki. Bardzo przyjemna kompozycja, bardzo aromatyczna, także no nic dodać, nic ująć. No dobrze, moi drodzy, to by było na tyle. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Dajcie koniecznie znać, jak Wy oceniacie właśnie butelkę i opakowanie tego zapachu. Czy jest zachęcające, czy może niekoniecznie. No dla mnie było średnio zachęcające, cena mnie po prostu zachęciła, to było właśnie niecałe 50 zł, więc po prostu chwyciłem, żeby go wypróbować. Także piszcie komentarze śmiało, jak Wam się podoba. No i standardowo, jeżeli film się podoba, to dajemy łapę w górę, klikamy subskrypcję na dole, aby być z moimi filmami na bieżąco. Oczywiście dzwoneczek również, aby żaden film Wam nie uciekł. Ja Wam życzę cudownego dnia bądź wieczoru, w zależności od pory, w której to oglądacie, i widzimy się w kolejnym filmie. Także na razie i cześć!